No siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy odpowiadać szczerze, konkretnie na pytania, które zadałem na Instagramie. Poprosiłem, zadaj pytanie, no i troszeczkę tego mamy. Troszeczkę mamy co opowiadać, tym bardziej to trwa raptem, nie wiem, może z 12 godzin i jeszcze kolejne 12 będzie to trwało, dlatego pewnie pytania dojdą i zrobimy też drugi odcinek, jeśli mi tutaj się na wszystkie nie uda odpowiedzieć, bo wiem, że na pewno jakieś dojdą. Słuchajcie, lecimy z pierwszym pytaniem. Od jedynki idziemy do końca, no tak postaram się, jakieś pytania będą się w miarę powtarzały i tak dalej, to przepraszam, może nie przeczytam, nie odpowiem, no bo już wiadomo, w tym sensie już odpowiedziałem. I tak jeszcze przypomnę, że u mnie Black Friday, ach ten angielski, kuźwa, najlepszy na internetach, no nie pogadasz, nie pogadasz, no. Dalej trwa. Gdyby ktoś był zainteresowany poprawieniem swojej sylwetki, swojego samopoczucia, zdrówka i tak dalej, jest minus 75% na pakiet premium i ty, mordeczko, decydujesz, kiedy chcesz ten projekt rozpocząć. Jeśli chcesz w styczniu, działamy w styczniu. Wiadomo, jest okres świąteczny, dlatego teraz jak wykupisz sobie projekt w bardzo dobrej cenie, to od stycznia możemy działać. I to Ci nie przypada. Normalnie jak wykupisz na 5 miesięcy, na 6 miesięcy, czy na 3 miesiące, czy na rok, od stycznia zaznaczasz, że działamy i od stycznia działamy. Dlatego gdyby coś, to linki są w opisie, zapraszam do działania, no bo nie może być miękkiej gry, jak dobrze o tym wiecie. Czy jesteś kierowcą ciężarówki, czy też jesteś kobietą, też pomożemy, jak również osobom, które trenują na siłowni, trenują w domu, no ale w większości to mówię, kierowcom, którzy trenują w trasie. Jak najbardziej dobierzemy pod Twój sprzęt odpowiedni plan żywieniowy, plan treningowy, suplementację i tak dalej, i tak dalej. Jest kontakt i wsparcie, więc tutaj naprawdę nie ma miękkiej gry. Jak jeszcze raz powtórzę, linki są w opisie i zachęcam do działania. Będą trasy na Europę. Słuchaj, mordeczko, na tą chwilę nie, do końca roku na pewno nie. Przyszły rok wszystko zależy, jaka będzie robota. Może się zmieni jakaś robota, może inna będzie oferta pracy. Tam, gdzie będzie jakaś oferta pracy na Europę, no to będziemy na Europę jeździć. Jak na razie jeździmy po Polsce, tak to wygląda. A czas pokaże, jak to będzie. Jakie plany na przyszły rok? Pozdro. Dziękuję, też Cię pozdrawiam, byku. Jakie plany na przyszły rok? Słuchaj, mordeczko, jakieś tam plany wstępnie mamy. Czas pokaże, jak to będzie. Na pewno rozwijać się, działać, iść dalej pozytywnie do przodu. Mówię, a czas pokaże, jak to wszystko wypali. Jak to się zaczęło, że jeździsz? Słuchaj, byczku, jako młody chłopak zawsze lubiłem się bawić takimi troszeczkę większymi pojazdami, tak? Piaskownicy, kurde, napakowałem, wiesz, jakąś tam, nie wiem, na wywrotkę czy coś i tak, żeby, wiesz, był koń i naczepa jakaś, żeby można było skręcać. I tak się po prostu bawiłem. I wtedy już wiedziałem, że chcę zostać kierowcą ciężarówki. No i później mój wujas otworzył firmę transportową, zabrał mnie do swojej pierwszej magnumki z dwoma <laughs> zegarami. Pamiętam, że taka żółciutka kuźwa była, no. Te dwa takie zegary miała, no i co? No i tam wsiadłem, oczywiście podjarany, wujas mnie przewiózł po mieście. Człowiek podjarany, no i tak właśnie się zaczęło moja wyobraźnia, znaczy taki mój cel, żeby zostać kierowcą ciężarówki, gdyż wujas powtarzał: synu, pamiętaj, to jest ciężki kawałek chleba, ucz się, ucz się i nie idź w ten zawód. No ale to człowiek poszedł i szczerze wam powiem, nie żałuję. Czy planujesz jakieś starty sylwetkowe w tym bądź następnym roku, czy już bliżej Ci do Fame MMA? Szczerze Ci powiem, bliżej mi chyba jest już, żeby zawalczyć, ponieważ Predyspozycję mam bardziej do sztuk walki niż do sportów sylwetkowych. Mój kościec jest po prostu zdupczony, jeśli chodzi właśnie o sporty sylwetkowe. Zresztą byłem już wyjaśniony na scenie kulturystycznej. Oczywiście formę zrobiłem tak dalej, dla wyglądu, dla zdjęć i tak dalej. No to super sztos, no nie, powycinany byłem jak nie wiem co. Sporty sylwetkowe jednak brakuje mi odpowiedniego kośćca. Cześć Adrian, będą te 3 kamiony do wakacji? Wstępnie jest taki plan, wstępnie jest taki cel, a czas pokaże, jak to będzie. Ważne, żeby mieć po prostu cel, żeby w tym kierunku działać. Na pewno się będę starał, żeby tak było, a czas mnie zweryfikuje. Czy jechałeś kiedyś przeładowane i cię złapali mundurowani? Na pewno kiedyś w życiu jechałem, <laughs> no tyle lat jeżdżę, to na pewno jechałem, ale czy mnie złapali? No raczej nie, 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 nie. Miałem akurat takie szczęście, że nie. Ale to kiedyś nie było tak wagi w komputerze, niby na dokumentach było 24, a nie wiadomo ile się wiozło, przeważnie na zagranicę, <laughs> no, ile się wiozło. Ile, Adrian, zarabiałeś na samym początku, jak zacząłeś jeździć miesięcznie? Kurczę, dokładnie nie pamiętam, ale wstępnie na jakimś filmie to mówiłem i powiem Ci szczerze, kurde, 2400 zł, czy 2500 jakoś tak, wiesz? Czy 200, już nie pamiętam, ale śmieszne pieniądze były na samym początku i to była zagranica. Jak zaczęła się Twoja przygoda z YouTube i czy myślisz, że dzięki temu Twoje życie uległo polepszeniu? Wiesz co Ci powiem, byku? Przygoda, już kiedyś tłumaczyłem, a tu oczywiście jeszcze raz Ci powiem, że ja kiedyś właśnie woziłem ludzi na BlaBlaCara i słyszałem o stereotypie kierowców, jacy są kierowcy źli, jacy tamci, jacy zapuszczeni, jacy śmierdzący, jacy brudni i tak dalej. Wtedy stwierdziłem, że odpalam kamerę i pokazuję po prostu to i zachęcam kierowców do, żeby robili formę w trasie, pokazać na swoim przykładzie, że się da i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wielki hejt na mnie spłynął przez pierwszy rok czasu, ty debilu, lepiej się piwa napij na łóżku, położ i tak dalej, co ty w ogóle pokazujesz i tak dalej. No, ale tak właśnie zacząłem sobie działać, chciałem pokazać po prostu, jak można żyć w trasie, jak można ćwiczyć i tak dalej, i tak dalej. I żeby ten stereotyp kierowcy troszeczkę się zmienił. I czy twoje życie uległo polepszeniu? Powiem Ci, że tak, tak, tak. Nie powiem, że co, bo jeśli chodzi właśnie o rozwój na YouTubie, no to też nie oszukujmy się, no ale dużo też zyskałem dzięki temu. A oczywiście dużo też czasu musiałem zainwestować, mega dużo czasu, bo kto obserwuje od początku, to wiedział, kto wie, że zapierdzielałem po 15 godzin, po 13 godzin, miałem 9 godzin pauzy, w tym musiałem trening zrobić, wyspać się, wykąpać i jeszcze zmontować film, gdzie mi zajmowało średnio 2 godziny, no nie? <laughs> No, poświęcenie było mega, no ale coś za coś, ciężka praca popłaca. Będziesz na Master Trucku 2023. Kurde, powiem Ci, byku, że mam plany, żeby być, ale mówię, czas pokaże, jak to będzie. Ile lat pracujesz w transporcie? Mordunio, już to będzie teraz, przyszły rok, dokładnie w kwietniu, 15 lat. Ja pierdzielę, 15 lat, mordunio, rozumiesz to? 15 lat, kuźwa mać. Ale ten czas zapierdziela. Czy zamierzasz lub chciałbyś testować nowego Mana TGX-a 2022 rok lub 2021? Powiem Ci, mordeczko, przy współpracy z firmą Mercedes testuję nowego Mercedesa. I raczej na tą chwilę nie mam takiej możliwości. Adrian, bo ja w przyszłości chcę pracować u Ciebie na firmie, ale to za 12 lat, bo mam 11. O, taki młody widz jest, dzięki mordunio, spokojnie, byczku. Możliwe, że zbankrutuję. <laughs> <laughs> Tego mi niektórzy życzą, no. No spokojnie, no spokojnie, mordunio. Do you like hit you way? Kuźwa, po angielsku ty, mordunio, mi tutaj sebek zajechałeś, no kuźwa byku, a co to znaczy, to ja nie wiem. Kuźwa byku, no nie wiem, co ci powiedzieć, no. Dlaczego nie raben stryków? Kurde byku, dlaczego nie raben stryków? Ej, muszę już pod rampę podjechać, bo ogólnie jestem w Biedronce, to zaraz dokończymy bajerę. Ale tu ci odpowiem. Bo słuchaj, mordeczko, z tego co słyszałem, no to tutaj jest troszeczkę pod gątkami są większe możliwości, jeśli chodzi o robotę, wiesz, i tak dalej. No, na razie spoko jest, tylko nocki delikatnie męczą, ale dajemy radę. Ej, kuźwa, muszę się chyba pod rampę teraz podstawić. Myślałem, że ten, kurde, jest rampa wolna, a tu między dużymi jest solóweczka, stoi, więc nie było jej widać i ja już mówię, tak chciałem podjechać, ale przejdę się zobaczyć. Okazało się, że jest zajęta, bo jestem dokładnie w Sieradzu w Biedronce, kuźwa, a tutaj jest normalnie wyższa liga, no nie? Ostatnio odwaliłem 4,5 godziny. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. No dzisiaj piąteczek, piątunio, więc będzie podobnie, bo już mamy godzinę 12, a jestem to 9. <laughs> Otóż mamy 3 i jeszcze nie podjechałem pod rampę. Dobra, co sądzisz o tym, co wypisują, nagrywają na ciebie? Słuchaj, mordunio, nagrywają, kuźwa, byku, serio, ale fajnie, no nie gada, że jeszcze mnie wyzywają, no to kuźwa, byku, no co o tym sądzę, no co się na twarzy to przyjmuje, no nie? Słuchaj, mordeczko, taki gościu fajnie to powiedział, no nie? Że to są duże dzieci. Duże dzieci czy małe dzieci, nie pamiętam jak, aż to przytoczę jego fragment.
Ale ważniejsza kwestia jest taka, że później jakaś gówniana odpowiedź była. Tak jak mówię, celebrytów z Mactransu, no ludzie kochani, kurwa, co ja o tym myślę? No dzieci, kurwa, dzieci nada. Nie macie co robić, to się kurwa gównem obrzucacie, kulkami z gówna, no.
No i wszystko w temacie, mordeczko. No wiadomo, moje nazwisko, przepraszam, moje pseudo zaczęło się klikać, więc chłopek sam se zarobić, no nie oszukujmy się, są se chłopy zarobić, są se wyświetlenia porobić, są se kanały porozwijać, no to muszą o kimś gadać, no nie, no wiadomo rzecz, no nie, nie mają swojego kontaktu, no to gadają o mnie, kuźwa, że ja się klikam, no to jest dobrze, no nie, <laughs> kuźwa. To znaczy, że coś w tym internecie w końcu osiągnąłem, kuźwa, jak o mnie gadają, bo jak byłem na zawodach kulturystycznych, zdobyłem trzecie miejsce z kulturystycznych, znaczy z ciężarówki wyszedłem na scenę, to kuźwa żaden praktycznie o mnie nie gadał. No, żaden, kurde, o mnie filmów nie nagrywał, żaden mnie w ten sposób nie wychwalał. A jak coś człowiek powie, co im nie pasuje, no to zara będą krytykować i jechać i tak dalej. A gdzie żeś ta był, jak na zawody wychodziłem z ciężarówki? No, bo to było dopiero wyzwanie, no, to dopiero było wyzwanie. I taki kolegę, co to przytoczyłem, no to moim zdaniem warto go posłuchać, widać, że to jest, kurde, gościu konkretnie gada na temat, a nie tamte kuźwa, no nie, dzieci, <laughs> jak to kolega nazwał. <laughs> No i jeszcze dodam, że Luxon Trucker bardzo fajnie, obiektywnie to wszystko wyjaśnił. Jak po dniówkach przestawić się na nocki? Zmęczenie bierze górę. Powiem Ci, mordeczko, że ja ogólnie nocami to jeździłem tak naprawdę od 2000, można powiedzieć, kurde, nie wiem, 8 roku do 2009, czyli 11 lat dybałem na nockach. No kiedyś to się 24 pracowało. <laughs> Oczywiście z lekką drzemką, no nie? No i przez pierwsze 2 lata i później właśnie dybałem typowo na nocach. No, wahadło miał nocne plus zestawy za dnia.
Powiem Ci, mordeczko, że już jestem coraz starszy, no, już Pesla się nie oszuka i teraz mi się daje we znaki zmęczenia. Naprawdę, jak 3-4 dni już pojeżdżę nocami po całym tygodniu, czuję się naprawdę zajechany, zresztą chyba widać, no nie? Jak jestem troszkę zajechany, no wiadomo, są plusy i minusy nocnej pracy. Lepiej się pracuje w nocy, tak się lepiej jedzie i tak dalej, no ale za dnia, kurde, człowiek za bardzo spać nie może, no. Mówię, są plusy i minusy. Kto tam umie oczywiście za dnia spać, bo mam tu kilku kolegów, którzy dla nich to nie ma problemu, no to oni sobie mega chwalą nocną pracę. Byku, weźmiesz na przyuczenie? Pozdro, pozytywny człowieku. No mordeczko, kuźwa, dawaj, kuźwa, jedziemy, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś? O, poczekajcie, rampa się zwolniła. Dobra, cofnąłem pod rampę, możemy dalej kontynuować pracę. Słuchajcie, 3 godziny czekałem na rampę, no to godzina rozładunek, z półtorej na dokumenty, <laughs> no to 5,5 godziny przy piąteczku, Sieradz, Biedronka, no nie jest źle, nie ma co narzekać. Dobra, idziemy dalej z kolejnymi pytaniami. Ile masz ukończonych kategorii prawa jazdy? No tylko na kategorię D mi brakuje. Planujesz w przyszłym roku dobierać jakieś auta? Wstępnie, mordeczko, chciałbym mieć 3 samochody do przyszłego roku. No ale zobaczymy, co czas pokaże. Jak to wszystko będzie wyglądało. Taki mam cel, żeby mieć 3 samochody. Czy uda mi się go zrealizować? Nie wiem, zobaczymy. Ja się na pewno będę starał, żeby tak było. Kiedy jakiś spocik z widzami? No powiem Ci, mordunio, coś trzeba pomyśleć. Kurwa, jak widzisz, w transporcie czas napięty jak baranie jaja, więc ciężko, ciężko, ale się da, ale się da. Coś będzie trzeba pomyśleć kiedyś. Czemu jeździsz jakimiś dziurami i nie zajechałeś normalniejszą trasą? No bo ta firma <laughs> była, mordeczko, właśnie tam była firma, człowieku. Do firmy dojechać trzeba było takimi dziurziłami dybać, no nie? Zresztą jak widziałeś, no nie na materiale, kuźwa. Wycieczka była dobra, ale chociaż fajnie się jeździło. Przygoda, nie tylko autostradami się jeździ, to się jeździ takimi drogami. Czy dobrą decyzją jest zacząć pracę w transporcie międzynarodowym zimą? No <laughs> chyba zależy gdzie, jak na ciepłe kraje to jak najbardziej, mordeczko. Hiszpania, wiesz, Portugalia. Kuźwa, no to tak, no nie? No Skandynawia, no tam wiesz, Finlandia, no to <laughs> raczej nie do końca byku, no nie? Ale to zależy, gdzie byś jeździł. Jak wyglądał kiedyś komunistyczny kierowca? Ogolony, umyty i lekko wypity? Kuźwa, nie wiem, byku, to nie widziałem tych kierowców. Możliwe, że tak. Jak tam się układa w transporcie? No słuchaj, no jak mi się układa? No mnie się dobrze na razie układa, no bo wiadomo, no nie, no kurde, no jak to kolega podsumował, że Adrian, ty na swoją markę ciężko pracowałeś przez lata, dlatego masz teraz jak masz, czyli masz współpracę z Mercedesem i tak dalej, dlatego no mi jest na razie dobrze, tak? Ale no zobaczymy, czas pokaże, jak to będzie w przyszłości. Ile wyciąga Mercedes na magnesie? Kuźwa, byku, nawet nie próbowałem jeszcze podłożyć. <laughs> Chyba nie da rady. Witam, Adrian, mam pytanie, czy dużo trzeba wydać na początek firmy, na ciężarówkę i tak dalej od A do Z? Mordeczko, ja to mówię w swoim materiale na samym początku, gdzie te, co tak na mnie gadali, nie powiedzieli właśnie o tym, a Adrian mówi, że trzeba mieć 200 tysięcy, a Adrian mówi 150, tylko ładowali, wiecie, żeby mnie tylko cisnąć. Tak, mordeczko, ja mówiłem, że jak będziesz auto w leasing, załóżmy tak dalej, no to na Polskę te 150 tysięcy musisz mieć minimum, to jest moje zdanie. 150 tysięcy musisz mieć swojej gotówki, nie brać kredyt, 150 tysięcy i wiesz, Musisz mieć swoje odłożonej gotówki na koncie 150 tysięcy. Wtedy możesz myśleć o transporcie. Takie jest moje zdanie. Jak masz 50 tysięcy, to chłopie pracuj, odkładaj. Jak będziesz miał 150 tysięcy, nawet i 200 tysięcy, wtedy możesz się bawić, wziąć auto w leasing czy tam w kredyt i rozwijać, tak żebyś się po prostu nie umoczył. To jest moje zdanie osobiste. Niektórzy mogą Ci powiedzieć, 100 tysięcy Ci wystarczy, może i wystarczy, ale ja od 150 do 200 bym proponował, żeby mieć własnej gotówki na rozwój transportu. To w końcu ten transport się opłaca, czy się nie opłaca? No mordeczko, jednym się opłaca, drugim się nie opłaca. Tak to tu jest. Kiedy będziesz znowu jechał przez okolice Odolanów albo Milicz? Oj, powiem Ci mordeczko, że nie mam pojęcia, kiedy będę jechał. Kuźwa, wiesz, bo to jest tak, że przyjeżdżam, dostaję telefon, Adrian, jedź tu, odbierz ten towar. No i w ciągu, ja odpalam auto i jadę, no nie? I to jest tak, kurczę, że ciężko się powiedzieć, kiedy będę, kiedy będę i tak dalej. Ale jakby coś, to obserwuj mnie na Instagramie, to się stykniemy. Skąd bierzesz zlecenia? Ano od firmy mam, bo ja pod firmą Raben jeżdżę, więc oni mi dają swoje zlecenia. A to tu jadę, a to tam jadę i wszystko oni tutaj dysponują. Czy po tylu latach jeżdżenia u kogoś jesteś zadowolony z tego, że budujesz coś swojego? No oczywiście, mordeczko, że jestem. W końcu na to zapracowałem, czyli ciężka praca, cały czas mówię, ciężka praca popłaca. Nie ma nic za darmo. Żeby osiągnąć coś w życiu, trzeba zapierdalać. Rozumiesz, mordeczko? Ile w łapie? Kurde, mordeczko, nie wiem, 4-5 może być teraz, no nie, bo jest masa. <laughs> Jak ci się Mietek sprawuje na śniegu? No powiem ci, że jak jeździłem, no ale wiesz, opony są nowe i tak dalej, więc powiem ci, jak jechałem po śniegu, no to elegancko. Czy mógłbyś przedstawić swój ranking ciężarówek? Jaka marka jest najlepsza, a jaka najgorsza? Mordeczko, ja jeździłem tylko tak szczerze Mercedesem przez grube lata i Manem. I też Iveco skrzynią fulerką jeździłem przez kilka miesięcy, ale mówię, no, jeździłem Manami, Mercedesami, więc na ten temat za dużo też powiedzieć nie mogę. Byku, jak to jest każdego dnia dawać radę za kółkiem z taką odpowiedzialnością? Powiem Ci, mordeczko, że człowiek po prostu robi swoje, wiesz, wykonuje swoją pracę, stara się jak najlepiej i tyle, no nie? <laughs> No, i tak to, byczku, wygląda. Kiedy jakaś walka w MMA, czy w ogóle wchodzi w to w grę? Tak, mordeczko, jak wspomniałem w materiale, że Boxdel do mnie wstępnie tam napisał, jesteśmy w kontakcie, jak jakieś konkrety będą, no to na pewno Was tu poinformuję, ale kiedy, co, jak, też nie wiem, bo na razie powiedział Adrian, jak coś, bo powiedziałem, że tak, chętny jestem, no dobra Adrian, jak coś, to będziemy w kontakcie. No i nie wiem, może za pół roku, może za rok się odezwie, albo w ogóle. <laughs> Nie, pamiętaj, byczku, że cierpliwy to i kamień gotuje. A nic na siłę, to jest najważniejsze. O co najczęściej kłócisz się z żoną? Powiem Ci, kurde, jest taka sytuacja właśnie, że ja się mało kłócę z żoną, żona się bardziej kłóci ze mną. <laughs> Sprzątnij ten kubek! Bałagan zrobiłeś! Coś tam położę. A gdzie ten talerzyk? On tu nie powinien leżeć, do zlewu go szybko daj! <laughs> Bo człowiek, wiesz, zje, zostawi, no nie? I już się obkręca, bo dzieciaki mnie biorą, tata bawi się, tata bawi się. A żona zaraz mi daje zjebkę, że kuźwa, posprzątaj to, posprzątaj to, posprzątaj to. A ja mówię, no przecież bawię się z nimi, no. Nie interesuje mnie to, ma być porządek i wiesz. Moja żona ogólnie jest taką pedantką troszeczkę, ona bardzo lubi czysto. I później jest jak jest w domu, no nie? <laughs> Są lekkie sprzeczki, ale ogólnie tak, że ja się z tego bardziej śmieję, ona mi tam, no, kłóci się, ale oczywiście jest bardziej pozytywnie. <laughs> Ogólnie moja żona jest nerwową kobietą.
Siema byku, kiedy odcinek z Wiejskim Koksem? Pozdrawiam. Powiem Ci, mordeczko, że nie mam odcinka z Wiejskim Koksem, ale może w takim razie coś tam się pomyśli. Jak będę w jego rejonie tam kiedyś dawniej, no to z przyjemnością bym go ciężarówką odwiedził. Zrobimy trening u mnie, przy tirze, później do niego zrobimy i porównamy warunki. Kto ma lepiej? <laughs> No wiadomo, że ja, no nie? Adrian, kiedy Fejma? Tak jak właśnie, mordeczko, wspominałem, no nie, że jestem z Boxdelem wstępnie w kontakcie i zobaczymy, czas pokaże, jak to będzie. Ciągnie Cię do jazdy na międzynarodowe trasy do zwiedzania? Szczerze Ci powiem, że nie. Nie ciągnie mnie, ciągnie mnie do tego, żeby częściej w domu. Czy jest jeszcze coś, co chciałbyś mieć? Może coś osiągnąć? Kuźwa, dużo tego jest, dużo tego jest, baby. <laughs> Ja ogólnie jestem taki, kurde, ja mam tyle, taką wizję na siebie, tylko że czasu brakuje, doby brakuje, kuźwa. No o, chciałbym mieć, żeby doba miała 30 godzin. Minimum te 30 godzin, no to by było naprawdę sikalfą. <laughs> Adi, czy jeździłeś kiedyś na międzynarodówce i co myślisz o systemie 2 tygodnie na 2 tygodnie wolnego? Powiem Ci, mordeczko, że to jest bardzo fajny, przyjemny system. 2 tygodnie w trasie, 2 tygodnie wolnego i jeśli chodzi właśnie, byku, czy ja jeździłem tak, ja na początku jeździłem przez pierwsze 2 lata, można powiedzieć, jeździłem na międzynarodówkę. No tak półtora roku bym powiedział, że jeździłem, a później tylko zostałem w firmie Raben i tak do dziś w firmie Raben właśnie jeżdżę. Czyli już tu będzie 12 ponad lat, jak tu jeżdżę. Jak żonka zareagowała na pomysł założenia firmy transportowej? No powiem Ci szczerze, że a opłaca się to? A to? A tamto? Bo te mówią, że się nie opłaca, a ty w to idziesz. Mówię, kuźwa, żonku, damy radę, no damy radę. No i to moje podejście oczywiście, no co ma powiedzieć, no. W początku, a nie lepiej, żebyś tu pracował, pewna praca, pewne to. Mówię, no kotku, kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Jak chcesz, żeby było lepiej w życiu jeszcze nam, to musimy zaryzykować. Wtedy będę częściej w domu, wtedy wycieczki częściej jeździć i tak dalej. Jak się firma rozwinie, ale mówię, też na to potrzeba czasu, no nie? I zobaczymy, jak to pójdzie. Twój najdłuższy czas spędzony w trasie. No byłem 3 tygodnie ponad, chyba 3 tygodnie z groszem. Spędziłem tylko 45 godzin w domu i znowu wyjechałem na ponad 3 tygodnie. No. <laughs> Kiedyś tak dawniej się jeździło. Jest możliwość spędzić z Tobą dzień, parę dni w trasie, żeby zobaczyć, jak wygląda praca. No słuchaj, mordeczko, no pewnie, że jest, dlatego jak dobijemy do 100 tysięcy subskrybentów tutaj na YouTubie, to 10 osób, 10 osób, czyli dwie piąteczki jadą ze mną w trasę. Oczywiście zrobimy jakiś konkurs, żeby nie było lipy. Jak będzie 100 tysięcy subskrybentów, ciśniemy z konkursem i po prostu wtedy będę zabierał. Może możliwe, że Ty wygrasz i pojedziesz ze mną w trasę i takie coś sobie zrobimy. No wspólne treningi, będzie jedzonko, będzie wszystko. Tu wszystko Ci, chłopie, zapewni, kuźwa. No tylko tam, jak masz żonę czy narzeczoną, to musisz, wiesz, żeby od niej ta zgoda była na wszystko, no nie? <laughs> Żeby później nie było, że kurde molek, że później będzie problem do mnie jakiś, czaisz bazę. <laughs> Nie, oczywiście żartowałem. Już ktoś to będzie na poważnie, zaraz będzie kuźwa promował, że Adrian zachęca do tego i do tego. <laughs> Na początku swojej młodości wiedziałeś już, co będziesz robił w życiu? Tak. Wiedziałem, co będę robił i nawet swojej małżonce, gdzie się zapoznaliśmy w pizzerii, wtedy pizzę kręciłem, Ona przyszła ze znajomymi, no i wtedy się z nią tam jakoś ona do mnie, żona do mnie zagadała, no wzięła do mnie numer telefonu, no to wtedy ja jej powiedziałem, no wiesz, słuchaj, ale ja będę kierowcą ciężarówki w przyszłości, wiesz, <laughs> to jest taki zawód, że może mi nie być w domu długo i tak dalej, i tak dalej, no wiem, rozumiem, no szkoda, no ale wiesz, tu w tobie jest to i tamto, no i tak się byku, widzisz, i tak się właśnie miło się zrobiło. Słuchajcie, mordeczki, już długo nagrywamy, ja skończę ten materiał. Jak będą ciekawe, niepowtarzające się wiadomości kolejne, bo tu jeszcze troszeczkę jest, ale dużo się powtarza, więc ja zrobię kolejne Q&A i polecimy z tym temacikiem. A jak ten oto filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, być na bieżąco i widzimy się w kolejnym materiale. Jak mówiłem, dobijamy do 100 tysięcy subskrybentów i ciśniemy kuźwa ze mną w trasę, no nie? Ale mówię, na to jeszcze przyjdzie czas, a Wam się na nie pochwaliłem, ogólnie to chipsy sobie zjadam. Ja mam takie chipsiki. O, myślę? Najlepsze chipsy. No, jak jesteś głodny, a trzymasz się diety, to kup sobie chipsy. No, takie.